No dobra, to ja może zagram Pikachu w benchu. Aktywowałeś moją kartę pułapkę! Ale ja... Necrofusion! Łączę ze sobą Bastinatix i Aviana, żeby przywołać Wingmana! Ale to moja tura. Poza tym, to nie ta gra. A coś nie grało, kiedy kazałeś nam zagrywać Normal Monstery w Extra Monster Zone. Yu-Gi-Oh! I Pokémony. Oba te uniwersa mające swoje korzenie w Japonii są znane po dziś dzień na całym świecie. Pokémony co prawda kręcą się nie tyle wokół kart, co wokół gier na Nintendo, które skupiają się na zbieraniu i trenowaniu kieszonkowych potworków, jednakże karcianka Pokémon jest równie znana co Yu-Gi-Oh! W sumie w Polsce karcianka Pokémon jest bardziej popularna od Yuga, patrząc na dostępność kart i ilość turniejów. Mimo to jestem jednym z tych graczy, którzy po zapoznaniu się z jedną i z drugą grą stwierdzają, że Yu-Gi-Oh! Jest lepsze. Witajcie zbłąkani internetowcy. Nie mam pojęcia, co robicie na moim kanale, lecz zapraszam was na materiał o tym, dlaczego uważam Yu-Gi-Oh! Za lepsze od Pokémonów. W tym materiale przedstawię wszystkie różnice między jedną i drugą grą, które rzutują na moją opinię. Z góry ostrzegam, że materiał jest bardzo subiektywny, dlatego jeśli ktokolwiek z was uważa inaczej, to macie do tego pełne prawo. Koniec końców wyrażam jedynie swoją opinię i nie zamierzam obrażać nikogo. Standardowo poproszę was teraz o łapkę w górę i suba, zaś ja polecę z materiałem. Na sam początek może zacznę od limitów w talii. Talia do Pokémonów musi liczyć bowiem 60 kart, gdy w Yu-Gi-Oh! Masz tych kart dowolną liczbę od 40 do 60, a także extra deck, który może liczyć do 15 kart. Oczywiście jest też drugi format gry, czyli Speed Duel, gdzie masz limit kart od 20 do 30 w main decku i do 6 kart w extra decku. Yu-Gi-Oh! Daje ci nieco większą swobodę, jeśli chodzi o budowanie talii. Nie tyczy się to tylko ilości kart, co prawda. Idąc dalej, mamy poziom trudności obu gier. Będąc szczerym, uważam Yuga za trudniejszego, choć Pokémony też mają swoje sposoby na utrudnianie graczom rozgrywki. Przykładowo w Yu-Gi-Oh! Nie ma czegoś takiego jak mulligan. Inaczej jest to moment, w którym ręka gracza jest niezdatna do gry, przez co musi on dobrać nową rękę na start, co równa się profitom dla drugiego gracza. W przypadku Pokémonów oznacza to możliwość dobrania kolejnej karty przez przeciwnika. Jednakże tutaj mulligan ma prawo zaistnieć tylko jeśli gracz nie ma podstawowego Pokémona w ręce, co oznacza, że nie może zacząć rozgrywki. W ramach wspomnienia w grze Magic the Gathering gracz może zgłosić mulligana bez spełniania żadnych kryteriów, jednakże każdy mulligan równa się dobraniem jednej karty mniej na start. Yu-Gi-Oh! Jest najokrutniejsze z całej tej trójki. W Yugu bowiem nie ma opcji mulligana i wylosowanie tak zwanego bricka stawia cię w wyjątkowo beznadziejnej sytuacji na start gry. I tutaj kolejna rzecz, która czyni trudniejszą grą co prawda Pokémony, a nie Yu-Gi-Oh!, ale warto o niej wspomnieć. Mechanika prize cardów. Dla niewtajemniczonych prize cardy to inaczej 6 kart, które odkłada się na bok i po pokonaniu Pokemona przeciwnika dobiera się losowo jedną, dwie lub trzy z nich, w zależności od tego, jakiego Pokemona się pokona. Wszystko jest w kartach zapisane.
Osobiście strasznie nie lubię tej mechaniki, albowiem miejscami jest ona w stanie zablokować twoje nawet najlepsze komba, ponieważ kluczowe karty wypadają ci z gry i nawet nie wiesz jakie, dopóki nie sprawdzisz talii i się nie zorientujesz sam. W skrócie, nieważne ile serca włożysz w daną talię, i tak możesz stracić na start te najbardziej kluczowe karty i przegrać przez to. Przywoływanie potworów to też istny majstersztyk, jeśli chodzi o Yu-Gi-Oh! W Pokemonach przywoływanie jest raczej banalne, albowiem można przywołać Pokemony z ręki do bencha bez ograniczeń, zaś ewolucje wymagają poświęcenia poprzedniej wersji Pokemonu na polu. W Yu-Gi-Oh! Z samego założenia możesz przywołać jednego potwora natury, jednakże jak pokazuje Maxx C Challenge, można przywoływać potworów znacznie więcej. Dla niewtajemniczonych Maxx C to karta, którą możesz wyrzucić z ręki w turze przeciwnika i za każdym razem, gdy przeciwnik przywołuje potwora, dobierasz jedną kartę. Maxx C Challenge polega na przywołaniu ponad 50 potworów, aby przeciwnik się wypalił i przegrał. W Yu-Gi-Oh! Aby przywołać więcej potworów na turę, należy wyprowadzić wystarczająco dobre combo. Moje pierwsze talie polegały na słabych kombosach, co kończyło się przywołaniem może trzech potworów. Finalnie moja obecna główna talia, czyli Marincessy, są w stanie przywołać nawet kilkanaście potworów już w pierwszej turze, mimo dwukrotnej blokady komba. To, co czyni Yu-Gi-Oh! Trudniejszym, a także bardziej ekscytującym, to rozmaity wachlarz uniwersalnych kart, które mimo swojej przydatności nie ułatwiają przesadnie gry. Przykładowo w Pokemonach mamy masę kart pozwalających na dobranie karty, przeszukanie talii w poszukiwaniu Pokemona, czy też energii potrzebnej do używania ataków. W Yu-Gi-Oh! Nie ma takich kart. Słynne Pot of Greed zostało zbanowane wieki temu, zaś karty pozwalające na dobranie potwora, zaklęcia czy pułapki z talii ograniczają się zazwyczaj do konkretnego archetypu kart. Przykładowo większość Marincessów potrafi wyciągać z cmentarzyska tylko Marincess karty, zaś archetyp Rocket pozwala przywoływać Rockety bezpośrednio z talii. Jeśli nie jarzycie, o co mi chodzi, to już wyjaśniam. Karty Pokémon często cierpią na brak oryginalności. Dane karty trafiają na banlistę i zostają zastąpione kartami, które robią dokładnie to samo, a wszystko po to, by ludzie kupowali nowe karty, bo nadal potrzebują tego jednego efektu. Yu-Gi-Oh! Również posiada karty o podobnych lub tych samych efektach, jednakże tutaj dochodzą też archetypy, z jakich karty pochodzą. Przykładowo mamy kartę superpolimeryzacji, która pozwala nam przywołać fuzję, używając potworów z pola przeciwnika, a także naszego. Istnieją karty pozwalające na coś podobnego, lecz nie takie same. Przykładowo Fallen of Albaz, gdy jest przywoływany poprzez wyrzucenie karty z ręki na cmentarzysko, pozwala przywołać fuzję z Fallen of Albaz na liście materiałów, używając jednego potwora z pola użytkownika i jednego z pola przeciwnika. No i coś, za co wielu Konami nienawidzi, a inni szanują, czyli zbanowanie Pot of Greed. Obecnie mamy zamienniki Pot of Greed, jak chociażby Pot of Desire lub Pot of Extravagance. Jednakże tutaj mamy nie tylko ograniczenia, ale i koszt użycia karty. Czasami jest to gra nie warta świeczki. Całe szczęście efekty moich Marincessów same uzupełniają mi rękę i nie potrzebuję do tego żadnych potów. Skoro już jesteśmy w temacie, to zostańmy na chwilę przy archetypach kart. Yu-Gi-Oh! Posiada bogaty wybór archetypów kart, dzięki czemu stworzenie talii jest niezwykle ciekawym doświadczeniem.
Oczywiście poszczególne archetypy nie wchodzą ze sobą w komba, aczkolwiek istnieją pewne archetypy wspierające, jak chociażby Dogmatika i Tri-Brigade, które wspierają archetyp Fallen of Albaz. Pokemony w kwestii tworzenia talii wydają się nieco łatwiejsze, ponieważ poszczególne Pokemony nie muszą wchodzić ze sobą w kombo, aby tworzyć zgraną talię, a czasami nawet mieszanie typów jest dobrą opcją. Niemniej Pokemony cierpią na brak dodatkowych stworków, co sprawia, że w nowych dodatkach do gry uświadczymy nowych Pokemonów tylko jeśli wyszła nowa generacja na konsolę. Z kolei Yu-Gi-Oh! Cały czas może nas czymś zaskoczyć i to niekoniecznie czymś, co znamy z anime. Przykładowo mogą być tutaj Fallen of Albaz, o których już wspominałem, Gunkan Suship czy Ursarctic, których karty nigdy nie pojawiły się w anime. To skoro już o archetypach, to wypadałoby powiedzieć o największym plusie Yuga oraz największym minusie Pokemonów. Wspieranie starych mechanik. Tak, Yu-Gi-Oh! Od samego początku gry oferowało mechaniki takie jak rytuały, fuzje, a z czasem dochodziły również synchro, xyzy, pendulum czy linki. Żadna z tych mechanik nie została całkowicie wycofana z gry, a zbanowano jedynie poszczególne karty. Ba, wciąż wychodzą nowe karty wspierające te mechaniki oraz nowe potwory. Niektóre archetypy posiadają nawet cały extra deck składający się z każdej mechaniki, przykładowo DDD lub Odajzy, chociaż Odajzy nigdy nie dostały linka. Chyba. DDD na pewno. Pokemony z kolei przez cały okres, gdy w nie grałem, wypuszczały nowe, silne karty, aby finalnie wycofać je z gry, co skutkowało tym, że za kilka lat już nikt nie będzie o nich pamiętać. Pierwszą, najstarszą mechaniką z Pokemonów, jaką pamiętam, są karty EX. Potem jako uzupełnienie dla karty EX wyszły Mega EX-y, których raczej tłumaczyć nikomu nie trzeba. Potem były Pokemony GX, aż w końcu wyszły Tag Teamy GX, Pokemony V i V-Maxy. Nie wiem, jak sytuacja ma się z GX-ami, lecz wiem, że na chwilę obecną Mega Pokemony odeszły całkowicie w zapomnienie. Jak już przy tym jesteśmy, to szybkie przypomnienie, że w karciance Pokemon wyrzucono typ wróżkowy. Nienawidzę was za to wyku. Zostały jeszcze dwa punkty na tej liście i pierwszym z nich jest lore karcianki. Tak, dobrze słyszeliście. Karty Yu-Gi-Oh! Posiadają własną fabułę. I nie chodzi mi tutaj o to, że w anime, skąd pochodzą karty, faktycznie grali tymi kartami. Nie, to nie o to chodzi. Pomijając archetypy kart jak Kaiju oparte na słynnych kaiju z japońskich filmów lub Time Thiefy nawiązujące do serialu Doctor Who, mamy serię kart, które są ze sobą powiązane jakąś fabułą, której nie doświadczymy w anime. Przykładowo Buster Blader, który był bohaterem zabijającym smoki, który w trakcie swojej podróży walczył ze złym smokiem, ratując przy tym małe smoczątko, które przygarnął. Dalszą historię znajdźcie w necie. Oprócz tego powiem chociażby, że istnieją Witchcrafterki, które na ten przykład połączyły swoje moce, tworząc golem Aruru, zaś po odejściu Madame Ver z Akademii Czarów Haine przejęła dowodzenie, zmieniając się w Wise Madame. I tak, ja wiem, że Pokemony mają anime, skąd pochodzą karty, jednakże jest różnica między kartami opartymi na historii w anime, a anime z kartami, które mają historię poza anime.
Dziwne, ale ja uważam to za duży plus. Warto sobie poszukać i poczytać lore kart, zawsze jest to jakieś rozbudowanie karcianki. Ostatnim i chyba najlepszym plusem Yu-Gi-Oh! Jest sama rozgrywka. W Pokemonach i w Yu-Gi-Oh! Mamy podział na tury, to dosyć oczywiste. Jednakże w Pokemonach nie ma kart, które umożliwiałyby zrobienie czegokolwiek w turze przeciwnika. I tutaj owszem, jedna karta może zmienić wszystko, jednakże nie możemy zepsuć komba przeciwnikowi i możemy jedynie patrzeć na to, co zrobi. W Yu-Gi-Oh! Natomiast mamy karty pułapki, quick efekty, quick spelle oraz hand trapy, czyli karty, których efekty aktywują się w naszej ręce. Ja sam w mojej głównej talii korzystam ze słynnej Ash Blossomki, Nibiru czy Infinite Impermanence. Osobiście uważam, że czyni to tę grę trudniejszą, ponieważ musimy zakładać, że nasze combo zostanie przerwane lub znegowane, ale przeciwnik z kolei musi myśleć na bieżąco w trakcie naszej tury, co wprowadza ciekawą dynamikę do gry. Jak widać, różnice między Pokemonami a Yu-Gi-Oh! Są dosyć spore i przynajmniej moim zdaniem Yu-Gi-Oh! Jest lepsze, ponieważ jest bardziej rozbudowane i dynamiczne. Początkowo może przerażać, ile zasad trzeba się nauczyć, jednakże uwierzcie mi, że im dalej w grę się zagłębiacie, tym ciekawsze taktyki możecie stosować. Ja sam zaczynałem od bardzo banalnego decku z Blue Eyesami, a finalnie mam deck składany od zera, który swego czasu w Master Duelu był tierem 1 w evencie z linkami. A wy co sądzicie o tych karciankach? Dajcie znać w komentarzach. Wbijajcie też na mojego TikToka, Twittera oraz Instagrama. Na tym kanale widzimy się już w czwartek, w materiale z omówienia zapowiedzi kolejnego sezonu anime. Tymczasem ja będę się z wami żegnać. Do zobaczyska, ludziska.